So let's talk about what you guys personally geek out about. Henry, let's start with you.
Uh, ruling out The Witcher.
Yeah, not The Witcher.
Okay.
Okay.
Um, I mean, the easy answer is um, Warhammer forty thousand. That is my, my jam. Do you know Warhammer at all? Warhammer forty thousand, that kind of stuff? I could play a different character from the Warhammer Fantasy universe versus the forty K universe, but I'm now just dreaming. So I'd have to speak to the guys at Games Workshop and, and see what happens.
Destination confirmed. Take and hold. Yes, brother. Securing area. Location secure. We claim this in the Emperor's name. For the Emperor! Charge!
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale i dziś mam dla was.
Co, twoja przeglądarka wciąż zmula ci kompa? Nie bój nic, mam coś na to. Oto Opera G X. Opera G X ma w sobie wszystko to, co tygrysy lubią najbardziej. Już sam kącik startowy informuje cię o tym, co dzieje się w świecie gier, ale to dopiero początek. Przejdź do panelu G X Control, który pozwoli ci przejąć władzę nad zużyciem procesora, zużyciem pamięci RAM oraz danych internetowych. Teraz to ty dyktujesz zasady przeglądarce, a nie odwrotnie. Opera G X jest także zintegrowana z Twitchem. Logując się w bocznym panelu, już nigdy nie przegapisz transmisji u twojego ulubionego streamera. Przeglądarka zintegrowana jest także z Discordem, Messengerem, WhatsAppem i innymi komunikatorami. Nie musisz już więc otwierać pierdyliarda różnych okienek, by mieć łączność ze znajomymi. Czy wspomniałem już o kustomizacji? Nie tylko możesz wybrać dowolny motyw przeglądarki, lecz także dostosować każdą stronę do swoich potrzeb. Za pomocą modu Forge Dark. Nie lubisz reklam? Masz wbudowanego adblocka. Cenisz sobie swoją prywatność. Opera G X posiada swój własny V P N. I to wszystko oczywiście za darmo. To uczciwa cena.
Ale co ja ci będę gadał? Przekonaj się sam.
Pobierz przeglądarkę Opera G X z linku w opisie i poczuj różnicę. A teraz przejdźmy do materiału. Henry'ego Cavilla nie da się nie lubić. Nie tylko wyjątkowo przykłada się on do odgrywanych przez siebie ról, ale także z szacunkiem traktuje fanów oraz wydaje się być po prostu bardzo miłym gościem. Serducho fanów Wiedźmina zdobył nie tylko za świetnie odegraną rolę Geralta z Rivii, lecz także za znajomość i poszanowanie dla materiału źródłowego, czego zdecydowanie mogliby się od niego uczyć twórcy samego serialu. Co więcej, Henry to nerd z krwi i kości i zupełnie się z tym nie kryje.
Dzieląc się w wywiadach swoją pasją do gier, do fantastyki i do Warhammera. Jak się okazuje, uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy to jedno z jego ulubionych i o tym, że Henry chciałby zagrać w filmie bazującym na tej marce, wypowiadał się on wielokrotnie. I jest wysoce prawdopodobnym, że te życzenia właśnie wychodzą ze sfery marzeń. Bowiem całkiem niedawno Henry odbył, w cudzysłów, nieoficjalną wizytę w głównej siedzibie twórców marki Warhammer, Games Workshop. Info o wizycie szybko rozeszło się po internetach oraz na mediach samych twórców. Fani zaś zwrócili uwagę na fakt, że przecież ktoś taki jak Henry mógł udać się na taką wycieczkę kiedykolwiek chciał. Zaś za tą konkretną wizytą w samym centrum dowodzenia mogły stać konkretne plany na konkretną produkcję. Czy więc wkrótce dane nam będzie zobaczyć filmową wersję uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy z Henrym Cavillem na pokładzie? Dzień dobry, z tej strony Drwal i cytując klasyków Disco Polo, wszystkie łapy w górę, bo to zaczynamy dzisiejszy film. Od razu wspomnę, że na kanale jest dużo więcej ciekawych materiałów na różnorakie tematy, więc warto sobie to przewertować, a kto chce być na bieżąco, oczywiście warto zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy nic nie przegapicie. Polecam, pozdrawiam i dziękuję z góry każdemu polubownikowi i każdemu subskrybentowi. No a teraz lecimy. Wizyta Henry'ego w siedzibie twórców Warhammera miała miejsce w lutym tego roku i wiele mogłoby wskazywać na to, że była to jedynie wizyta kurtuazyjna. Z tego co wiemy, Henry'emu pokazano cały obiekt, pokazano, jak wygląda praca nad Warhammerem od kuchni i oprowadzono go po różnych działach Games Workshop. Pracownicy nawrzucali selfiaki na Insta, na oficjalnym profilu Warhammera na Twitterze wrzucono wideo z Henrym, ale prawdziwy cel wizyty Cavilla do teraz pozostaje tajemnicą. Prawda jest bowiem taka, że Henry już od dawna działał na rzecz marki Warhammer. O swojej pasji wypowiadał się w trakcie wywiadów już przy premierze pierwszego sezonu Wiedźmina i nie omieszkał o tym wspomnieć także przy drugim sezonie. Ba, nawet podczas udziału w programie The Graham Norton Show momentalnie upomniał on prowadzącego, gdy tamten pomylił Warhammera z Warcraftem.
You paint, is it War of War, World of Warcraft?
Uh, Warhammer.
Warhammer, I'm a fool.
Yeah.
Um, <laughs>
Co ciekawe, w tym samym wywiadzie Henry przyznał się, że w trakcie kręcenia Netflixowego Wiedźmina nie szczędził swoich uwag, jeżeli chodziło o wierność materiałowi źródłowemu. O tym zresztą, jak wiemy, Henry wypowiadał się także wielokrotnie. Ale na ten temat więcej mówiłem w innym materiale. Wróćmy do Warhammera. Widzicie, w tamtym okresie, czyli pod koniec zeszłego roku, z Henrym przeprowadzono także podcast, w którym aktor stwierdził, że marka taka jak Warhammer czterdzieści tysięcy nie może dostać słabej adaptacji. Że jeżeli już robić filmową wersję Warhammera czterdzieści K, to musiało to by być coś na miarę trylogii Władcy Pierścieni Petera Jacksona. Zaś na postawienie kropki nad i stwierdził, że kto wie, może to właśnie on mógłby być tym, kto zrobiłby takiego Władcę Pierścieni, tyle że dla Warhammera.
And uh, we'll, we'll see. Maybe, maybe I could be the guy who does Lord of the Rings level of uh, Warhammer, Warhammer forty K.
For Warhammer. Mm.
Ale nie ma się co dziwić takiej postawie. Jak przyznaje sam aktor, świat Warhammera czterdzieści K darzy pasją już od kiedy był dzieciakiem. Zaś nawet teraz jest on aktywnym graczem, kolekcjonerem oraz fanem historii tego uniwersum. Kto wie też, czy słowa te nie mają także i drugiego dna, biorąc pod uwagę to, że na podstawie udziału w Netflixowej adaptacji Wiedźmina, Henry dobrze wie, jak łatwo jest zepsuć świetną historię słabą adaptacją. Warto też zauważyć, że sygnałem samym w sobie może być postawa Games Workshop, czyli właścicieli marki. Jak dobrze bowiem wiemy, firma ta traktuje swoje marki bardzo ostrożnie i zapobiegawczo. Pamiętam do dziś, jak przed laty bardzo szeroko komentowana była premiera pierwszej części gry Dawn of War, gdyż wtedy cokolwiek z uniwersum Warhammera, poza samymi figurkami, było naprawdę rzadkością. Dziś, jak wiemy, sytuacja diametralnie się zmienia. Na przestrzeni lat kolejne Warhammerowe projekty wyrastały jak grzyby po deszczu. Nie dziwić więc może fakt, że właściciele marki są zainteresowani także podbojem serialowych ekranów. Co więcej, już w dwa tysiące dziewiętnastym roku słyszało się pierwsze plotki o takiej adaptacji. Reżyserią miał zająć się Frank Spotnitz, twórca choćby serialu Człowiek z Wysokiego Zamku. Miała to być historia opowiadająca losy inkwizytora Eisenhorna, bazująca zresztą na książkach z uniwersum Warhammera autorstwa Dana Abnetta. Co prawda od tamtego czasu o projekcie niewiele słychać, ale same plany to już jakaś iskierka nadziei. Dodajmy więc teraz do tego Henry'ego Cavilla, który od lat pełni przecież coś na wzór roli nieoficjalnego ambasadora marki i który co rusz wspomina o chęci udziału w takiej produkcji, a następnie odwiedza samych właścicieli marki Warhammer. Wydaje się, że części składowych jest aż nadto, by wysunąć pewne daleko idące wnioski.
For the Emperor!
Czy więc Henry Cavill będzie mieć okazję spełnić swoje marzenie? Czy my zobaczymy w końcu filmową bądź serialową godną adaptację uniwersum Warhammera czterdzieści K? Na Imperatora chciałbym to zobaczyć. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie? Czy są to jedynie plotki, ploteczki? Czy ja tutaj może za daleko wychodzę z interpretacją, czy może rzeczywiście może w tym być coś więcej? Komentarze oczywiście należą do was. Ja ze swojej strony przypominam tylko tyle, że warto zostawić suba.
<laughs> Ja tak poważnie, słuchajcie. Podobają wam się moje materiały, chcecie pomóc kanałowi urosnąć do większych rozmiarów, może nie takich jak Imperium, ale także sporych. Zostawcie subka, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Oraz oczywiście odwiedźcie mnie na moich social mediach, tak? Facebook, Instagram oraz Twitch. Może ogramy kiedyś w końcu gry warhammerskie na live streamach. Ja jestem jak najbardziej za. Tak czy inaczej, komentarze należą do was, a ja dziękuję wam pięknie za uwagę. Do następnego z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.